Na świecie żyją miliardy bardzo ciekawych organizmów. I każde z nich żyje w swoim tempie. Współczesny człowiek statystycznie żyje 75 lat. Ale mimo to na nic nie ma czasu. Czymże jednak jest ten czas w porównaniu z życiem małej bakterii, która na przeżycie całego swojego istnienia ma tylko 6 minut? Wyobraźmy sobie, jak bardzo musi spieszyć się taka mała bakteria, aby zrealizować wszystkie swoje życiowe plany. Szkołę, podróże, małżeństwo i karierę. Zapraszam Państwa na bardzo krótką historię życia bakterii w 6 minut. Przepraszam, już 5 minut 59 sekund. 5:58, 5:57, 5:56. Narodziny.
Mama, mama am. O kurde, już chodzę, już mówię. Wow, mam mleczny ząb. A, już nie mam. Ale ten czas zapieprza.
Ha, witam, to kogo dziś chrzcimy?
Treponema pallidum.
Przepraszam, kogo?
Treponema pallidum. Inaczej krętek blady.
Przykro mi, ale Kościół nie zna takiego imienia.
Jak to nie zna? Przecież to syfilis. Zarażam wszystkich w Europie od 500 lat. Zresztą już po chrzcinach. Dawaj komunię.
Na komunię mogę ci dać, córko, jedynie złoty zegarek albo różaniec.
Różaniec? Po co mi różaniec? Dawaj kłada, drona, jeża pigmejskiego, PlayStation i kucyka. Najwyżej oddam do rzeźni. No dobra, ostatecznie może być laptop.
Laptop nie zastąpi ci wychowania, córko.
Sam laptop może nie, ale internet na pewno. Do widzenia.
Edukacja.
Muszę się wyedukować. Szybko, ładuj stronę www.gołebakterie.pl. O ja cię, ja, ale ma jądro. A ta jaka owłosiona. Fuj, jaką ma błonę. O, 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 idą razem do komórki. No i wirus ją dopadł.
Dojrzewanie.
Szybko, już dojrzewam. Gdzie jest piwo i fajki? A, co tam? Wezmę od razu skręta. Ja cię, ile ludzi! <laughs> Jestem na jakiejś scenie! <laughs> Ale odjazd! <laughs> Gram w kabarecie! Ale jajca! <laughs> Co się stało? Znalazłam osiemnastkę. Szybko, szybko! Połącz mnie ze wszystkimi znajomymi na Facebooku. Szlag by trafił. Co za szmelc! Na komunii jeszcze działał. Szybko! Robię prawko. Sorry, już nie robię.
Dzień dobry, dzień dobry. Mam tu do pani list polecony z uczelni. Poproszę dowód osobisty.
Dowód? Chwila. Mam w torebce. Gdzieś tutaj był. Cholera, kiedy ja zdążyłam to tak nasyfić?
Proszę się pospieszyć, ja naprawdę nie mam czasu.
To co ja mam powiedzieć? Jest dowód, proszę. Przed sekundą robiłam.
Przed sekundą? A na tym zdjęciu wygląda pani co najmniej 10 lat młodszą.
Dawaj to! Co to jest? O matko! Studia! Sesja! Ucz się! Ucz się! Nie zdałam. Spoko! Zaraz mam poprawkowy. Cholera! Znowu nie zdałam. Co tam? Wakacje! Jadę imprezować!
Gangnam Style.
Już koniec? Uuu, ale poszalałam! O rany! Poprawkowy! Zdałam. Szóstka z biologii. I co? Da się? Da się? <laughs> I z dyplomem do pracy! No i co mi ten dzwon teraz dupę zawraca? Nie mam na to czasu! Praca czeka! Tak jest, do pracy, do pracy, do roboty, pracować, pracować! No co? Wzięłam sobie L4. No to teraz na zakupy! Szybko, szybko, zakupy, sklepy, sklepy, stop! Salon kosmetyczny. Spokojnie, spokojnie, bez nerwów. Na paznokcie zawsze jest czas.
Nie liczę godzin i lat, to życie mija, mija.
No i dupa, już odrosły.
Cześć Baśka! Co tam słychać? Przyszłam na ploty.
Super, tylko szybko, bo nie mam za dużo czasu.
Nie wiem, czy pamiętasz, bo to było dawno, dawno, jeszcze w podstawówce. I to był taki koleś, nie? I on mieszkał za sedesem, był pilotem, latał helikopterem. Jak on się nazywał?
Heliobacter pyroli.
Tak, tak. I on wtedy kręcił z taką Stellą.
Z salmonellą. Jezu, coli, streszczaj się.
Chodziłam z nim całą wieczność, chyba ze 2 minuty. W końcu wzięłam i po.
Kuźwa, nie jąkaj się, nie ma czasu.
I poszłam z nim do łóżka. Mamy miliony dzieci. Dzięki 500+ to tylko COVID jest bogatszy ode mnie. Ale już go doganiam, bo minutę temu zostałam babcią.
A, żeby cię domestos skąpał. O matko, jak późno. Szybko, facet, dajcie mi faceta. Nie ma czasu, nie ma czasu. I po ptokach. Menopauza mnie dopadła.
Emerytura.
O matko, zmarnowałam całe życie! Szybko, jeszcze zdążę, zwiedzę trochę świata. Szybko, Paryż, last minute. Jest, samolot! Cholera, brak miejsc. Autokar, brak miejsc. O, są wolne miejsca! Kuźwa, PKP. Ale trafiłam. No to teraz na starość przyjdzie mi chyba pieszo chodzić. Ło, ale mnie w krzyżu łupnęło. Jezu, jakie ja mam rozstępy! <laughs> Panie doktorze!
Dzień dobry, ile pani ma lat?
<laughs> 61. Zaraz, 62. Przepraszam, teraz już 63. No matko, szybciej, bo zaraz do setki dociągnę.
Czyli pani nie pamięta? Pewnie skleroza.
Skleroza? Nie rozumie pan? Ja mogę umrzeć w każdej chwili.
O, to bardzo ciekawe. To jest schizofrenia.
Jaka schizofrenia? Ja z całego życia pamiętam każdą sekundę.
W porządku. W takim razie zapraszam panią do mnie za 2 tygodnie. Opowiem pani o swoim życiu.
Tak, i to jest właśnie Polska Służba Zdrowia. A ja całe życie płaciłam składki. I co? Do tego czasu to mogę umrzeć milion razy. Pisz pan teraz. Moje życie było piękne i szalone. Miałam wszystko. Miłość, pieniądze i przyjaciół. Tylko kurwa nie miałam czasu. <laughs>
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil.
Każdy sen i jeszcze znam.